Czy wiecie, że Grzegorz Ciechowski, który stał się ikoną polskiej muzyki, zaczynał swoją artystyczną drogę grając na akordeonie? Instrument, który wydawał się wręcz absurdalny dla przyszłego lidera zespołu Republika, stał się jego pierwszym muzycznym narzędziem. Jak to możliwe, że chłopak z Tczewa, uzbrojony tylko w akordeon i marzenia, odmienił polską scenę muzyczną i przeszedł do historii? Ten odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze, bo tak właśnie działa ten kanał. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Dzieciństwo. Początki geniusza. Grzegorz Ciechowski, zanim stał się ikoną polskiej muzyki, spędził swoje dzieciństwo w Tczewie, gdzie dorastał w skromnych warunkach, otoczony prostotą życia małego miasta. To właśnie tam, w niewielkiej społeczności, ukształtowała się jego osobowość, wartości i pierwsze artystyczne zainteresowania. Chociaż później stał się twórcą awangardowym, rewolucjonistą muzycznym oraz poetyckim, jego dzieciństwo przebiegało w otoczeniu typowym dla lat 60. w Polsce, pełnym ograniczeń, ale również okazji do budowania wyobraźni. Ciechowski urodził się 29 sierpnia 1957 roku. Mimo że rodzina nie była zamożna, Ciechowski od najmłodszych lat miał dostęp do kultury. Rodzice, choć niezwiązani z artystycznym światem, starali się, aby ich dzieci miały jak najlepsze wykształcenie i możliwość rozwoju intelektualnego. To właśnie w domu rodzinnym zrodziła się fascynacja literaturą i muzyką, które w przyszłości stały się fundamentem twórczości Ciechowskiego. Już jako dziecko wykazywał niezwykłą ciekawość świata. Interesował się książkami, szczególnie poezją, i od najmłodszych lat zdradzał talenty literackie. Pisał wiersze, które często były melancholijne i pełne refleksji nad życiem, co wydawało się nietypowe dla tak młodej osoby. Pierwsze muzyczne zainteresowania Grzegorza ujawniły się stosunkowo wcześnie. Choć w domu nie było profesjonalnego sprzętu muzycznego, Grzegorz marzył o nauce gry na instrumentach. Początkowo próbował swoich sił na akordeonie, popularnym w tamtych czasach instrumencie, który stał się jego pierwszym muzycznym narzędziem. Chociaż akordeon nie wydawał się instrumentem, który pasowałby dla przyszłego lidera zespołu rockowego, to na nim Grzegorz zaczął kształtować swoje poczucie rytmu i melodii. Ważnym momentem w dzieciństwie Ciechowskiego było jego spotkanie z poezją, która towarzyszyła mu przez całe życie. Już w szkole podstawowej pisał swoje pierwsze wiersze, które, choć nie były jeszcze dojrzałe, wskazywały na wyjątkową wrażliwość młodego twórcy. Jego nauczyciele bardzo szybko zauważyli, że Grzegorz wyróżnia się na tle innych uczniów. Był nie tylko pilnym i inteligentnym uczniem, ale również chłopcem o niezwykłej wyobraźni, który potrafił wnikliwie obserwować otaczający go świat. W okresie dojrzewania Ciechowski zaczął interesować się muzyką bardziej świadomie.
Były to czasy, kiedy Polska była odcięta od zachodnich wpływów, a dostęp do zagranicznej muzyki był ograniczony. Mimo to Grzegorz, podobnie jak wielu młodych ludzi, słuchał Radia Luksemburg i starał się śledzić to, co działo się na scenie muzycznej na zachodzie. The Beatles, The Rolling Stones, David Bowie to artyści, którzy wywarli na nim ogromny wpływ i zainspirowali do tego, aby samemu tworzyć. W liceum zaczął grać w amatorskich zespołach muzycznych, w których próbował swoich sił jako wokalista i instrumentalista. Jego pierwsze kroki w muzyce nie były jednak łatwe. Jak wielu początkujących muzyków, borykał się z brakiem profesjonalnego sprzętu i odpowiednich warunków do rozwijania swojego talentu. Mimo to jego zapał i pasja sprawiały, że nie poddawał się i konsekwentnie dążył do realizacji marzeń. Od samego początku zdradzał cechy, które później definiowały go jako artystę. Determinacja, upór i nieustanne dążenie do doskonałości. Był samokrytyczny i wymagał od siebie wiele, co często prowadziło do frustracji, ale jednocześnie sprawiało, że nie zadowalał się przeciętnością. Jego dzieciństwo, chociaż pełne wyzwań, ukształtowało w nim te cechy, które później pozwoliły osiągnąć sukces. Mimo że pochodził z małego miasta, które nie miało wiele wspólnego z wielkimi metropoliami, to właśnie tam nauczył się obserwować ludzkie relacje oraz emocje, co później znajdowało odbicie w jego tekstach. Poetyckie opisy codzienności, często pełne melancholii i refleksji nad życiem, miały swoje korzenie w prostocie życia w Tczewie. Podsumowując, dzieciństwo Ciechowskiego było kluczowym okresem, który ukształtował go zarówno jako człowieka, jak i artystę. Artystyczna wizja i muzyczna rewolucja. Ciechowski jako lider zespołu Republika był jednym z najbardziej wpływowych muzyków i twórców w historii polskiej muzyki. Jego artystyczna wizja wyróżniała się na tle polskiej sceny muzycznej lat 80. i 90., gdyż nie ograniczała się jedynie do dźwięków i muzyki. Ciechowski rozumiał sztukę jako całość, od brzmienia po obraz i przekaz. Właśnie dlatego Republika nie była jedynie zespołem, który grał muzykę. To była marka, ikona, która od samego początku miała swoją wyrazistą tożsamość, zarówno wizualną, jak i muzyczną. Ciechowski miał głębokie poczucie, że sztuka wymaga integralności, dlatego niezwykle dbał o każdy szczegół związany z działalnością zespołu. Nie wystarczało mu tylko nagrać dobre piosenki. Od samego początku wiedział, że Republika musi mieć również oryginalny, przemyślany wizerunek sceniczny. Dlatego współpracował z Andrzejem Ludewem, który stworzył dla zespołu ikoniczne stroje. Czarno-białe garnitury, które nadawały im surowy, niemal korporacyjny wygląd. Ten wizualny kontrast wobec buntu, który wyrażała ich muzyka, był czymś zupełnie nowym na polskiej scenie muzycznej. W połączeniu z minimalistyczną, czarno-białą estetyką Republika stała się rozpoznawalna nie tylko dzięki muzyce, ale również dzięki spójnej wizji. Republika stała się nie tylko zespołem muzycznym, ale wręcz zjawiskiem kulturowym. Ich debiutancki album Nowe Sytuacje był swoistym manifestem. Wydany w 1983 roku przyniósł nie tylko nowe brzmienia, które zrywały z dotychczasowymi trendami na polskiej scenie muzycznej, ale również zainspirował młode pokolenie artystów do poszukiwania nowych form wyrazu. Album, pełen odniesień literackich, filozoficznych i społecznych, stał się nie tylko hitem komercyjnym, ale również dziełem sztuki, które zmieniało percepcję muzyki rockowej w Polsce. Cena płyty była wyższa niż przeciętne albumy, co stanowiło wyraz artystycznej niezależności Republiki, byli pewni swojej wartości i nie zamierzali iść na kompromisy komercyjne. Muzyka Republiki była rewolucyjna nie tylko w formie, ale również w treści. Ciechowski jako autor tekstów wnosił do polskiego rocka zupełnie nowe podejście do słów. Teksty były pełne metafor, odniesień do literatury i historii, co sprawiało, że muzyka Republiki nie była jedynie rozrywką, ale głębokim przekazem artystycznym, który zmuszał słuchacza do myślenia. W utworach takich jak Biała flaga czy Telefony Ciechowski poruszał temat alienacji, samotności, relacji międzyludzkich, które były bliskie młodym ludziom w Polsce przełomu lat 80. i 90. Jednak to, co czyniło Republikę najbardziej wyjątkową, to fakt, że Ciechowski rozumiał muzykę jako formę sztuki, która musi wykraczać poza dźwięk. Kiedy Republika zyskała na popularności, pojawiły się również wyzwania. Festiwal w Jarocinie, który dla wielu zespołów był platformą do wyrażania buntu przeciwko systemowi, okazał się być miejscem, gdzie Republika musiała stawić czoła krytyce. Część punkowej publiczności zarzucała im odejście od buntowniczych korzeni na rzecz bardziej komercyjnego brzmienia. Republika, która zyskała popularność i uznanie wśród szerokiej publiczności, była postrzegana przez niektórych jako zespół, który sprzedał się systemowi. Ciechowski jednak nigdy nie pozwolił, aby presja z zewnątrz wpływała na jego artystyczne wizje. Zawsze dążył do tego, aby Republika była wierna sobie i swojej estetyce, niezależnie od tego, co mówili inni. Wielowymiarowość twórcza i prywatne zmagania. Grzegorz Ciechowski był nie tylko muzykiem i liderem Republiki, ale również artystą o niezwykle szerokim spektrum zainteresowań i talentów. Jego twórczość nie ograniczała się jedynie do muzyki rockowej. Ciechowski realizował się również jako poeta, kompozytor, producent muzyczny, a nawet aktor. Był artystą, który nieustannie poszukiwał nowych form wyrazu, co czyniło go jednym z najbardziej wszechstronnych twórców swojego pokolenia.
Jednym z najbardziej fascynujących projektów, nad którymi pracował, było ożywienie polskiej muzyki ludowej. Album Oj Dadana, na którym Ciechowski stworzył, był próbą połączenia tradycyjnej muzyki ludowej z nowoczesnymi aranżacjami. Było to przedsięwzięcie ryzykowne, ale Ciechowski nigdy nie bał się ryzyka. Choć niektórzy krytycy podchodzili do tego projektu z rezerwą, widząc w nim zdradę autentyczności muzyki ludowej, Ciechowski udowodnił, że jest artystą, który potrafi przenieść tradycję w nowoczesność, tworząc coś zupełnie nowego. Jego kariera solowa, realizowana pod pseudonimem Obywatel G.C., była kolejnym dowodem na to, że Ciechowski nie bał się eksperymentować z różnymi formami sztuki. Skupił się na bardziej introspektywnych, osobistych utworach, które dotykały jego własnych przeżyć i refleksji nad życiem. Jego teksty stawały się coraz bardziej złożone i refleksyjne, co nie zawsze spotykało się z entuzjazmem fanów. Niektórzy z nich woleli wcześniejsze, prostsze brzmienia Republiki, ale Ciechowski jako artysta zawsze podążał własną ścieżką. Jednym z najbardziej osobistych momentów w karierze Ciechowskiego była śmierć jego ojca. Wpłynęło to na niego głęboko, zarówno jako na człowieka, jak i artystę. Jego twórczość stała się jeszcze bardziej melancholijna i pełna zadumy. W utworach takich jak Republika Marzeń można usłyszeć echa tych doświadczeń. To był czas, kiedy Ciechowski coraz bardziej oddalał się od rocka jako gatunku, szukając nowych form wyrazu, które pozwoliłyby mu lepiej wyrazić swoje uczucia i przemyślenia. Jednak jego twórczość nie była jedynie odbiciem jego prywatnych zmagań. Ciechowski był również artystą, który potrafił inspirować innych. Jako producent muzyczny współpracował z wieloma artystami, takimi jak Kora, Maanam czy Lady Pank. Jego umiejętność pracy z innymi twórcami, jego otwartość na nowe pomysły i gotowość do eksperymentowania sprawiły, że stał się jednym z najbardziej cenionych producentów w Polsce. Praca Ciechowskiego jako producenta była równie ważna jak jego działalność muzyczna. Był artystą, który potrafił spojrzeć na twórczość innych z perspektywy zewnętrznej i pomóc im odnaleźć własny głos. Dzięki jego pracy wielu młodych artystów zyskało możliwość rozwinięcia swoich talentów i osiągnięcia sukcesu na scenie muzycznej. Ciechowski, mimo że sam był gwiazdą, nigdy nie bał się dzielić swojego doświadczenia i wiedzy z innymi. Jednym z najbardziej znaczących związków w życiu Ciechowskiego był jego burzliwy romans z aktorką i reżyserką Małgorzatą Potocką. Życie prywatne, miłość, związki i rodzina. Poznali się w połowie lat 80., kiedy Republika była u szczytu swojej popularności. Małgorzata, będąc także twórczynią filmów dokumentalnych, zainteresowała się dokumentowaniem rewolucyjnej polskiej muzyki. Ich relacja szybko przerodziła się w namiętny związek, który miał ogromny wpływ na życie obojga.
Dla Ciechowskiego Potocka była muzą, która inspirowała go do tworzenia, a ich związek stał się jednym z głównych źródeł jego twórczości. Potocka miała również ogromny wpływ na wizualia Republiki, dbając o spójność artystyczną i charakterystyczny wygląd zespołu. Jednak ich relacja nie była wolna od napięć i konfliktów. Była pełna intensywności, ale również różnic osobowościowych i ambicji artystycznych. Małgorzata Potocka była silną i niezależną osobą, co często prowadziło do tarć w ich związku. Owocem ich miłości była córka Weronika, która urodziła się w 1987 roku. Narodziny Weroniki były dla Ciechowskiego przełomowym momentem. Choć starał się godzić obowiązki zawodowe z życiem rodzinnym, jego intensywna praca w branży muzycznej nie pozwalała mu być tak obecnym, jakby tego chciał. Ich związek z czasem napotkał na kolejne kryzysy, co doprowadziło do rozstania w połowie lat 90. Rozpad relacji był bolesny nie tylko dla nich, ale również dla córki, która znalazła się w centrum rodzinnych problemów. Po rozstaniu z Potocką Ciechowski nawiązał związek z Anną Skrobiszewską, młodszą od niego kobietą, która wniosła do jego życia nową energię i stabilność. Relacja rozpoczęła się w trudnym momencie dla artysty, gdy zmagał się z osobistymi i zawodowymi problemami. Anna dała mu poczucie bezpieczeństwa i była wsparciem w momentach, gdy tego najbardziej potrzebował. Związek z Anną nie był jednak pozbawiony wyzwań. Bycie partnerką tak popularnego artysty oznaczało życie pod nieustannym okiem mediów, co mogło być trudne do zniesienia. Mimo to relacja była pełna miłości, a Anna stała się matką ich dzieci. W 2001 roku, zaledwie kilka miesięcy przed śmiercią Grzegorza, na świat przyszła ich córka Józefina. Anna Skrobiszewska była przy Ciechowskim w jego ostatnich chwilach i po jego śmierci odegrała kluczową rolę w zarządzaniu jego artystycznym dziedzictwem. Ich związek, choć krótki, był dla Ciechowskiego oazą stabilizacji emocjonalnej. Jako ojciec Ciechowski starał się łączyć życie artystyczne z odpowiedzialnością rodzica. Jego relacje z dziećmi, zarówno z Weroniką, jak i z młodszymi dziećmi, te, które miał z Anną, były pełne miłości, choć nie zawsze wolne od trudności. Weronika miała szczególną relację z ojcem. Choć ich kontakt bywał czasem trudny, zwłaszcza po rozwodzie, Grzegorz zawsze starał się być obecny w jej życiu. Był dla niej mentorem i autorytetem, a po śmierci Weronika wielokrotnie podkreślała, jak bardzo brakowało jej ojca. Z młodszymi dziećmi Grzegorz miał krótszą, choć bardziej stabilną relację. Starał się być jak najbardziej obecny, choć intensywność jego kariery nie zawsze na to pozwalała. Życie prywatne Grzegorza Ciechowskiego było pełne zawirowań, intensywnych emocji i trudnych wyborów. Chociaż publicznie był postrzegany jako lider Republiki i genialny artysta, w życiu prywatnym zmagał się z licznymi wyzwaniami, które wpłynęły na jego twórczość, a także relacje z bliskimi. Jego życie uczuciowe oraz relacje rodzinne były pełne kontrastów.
Od wielkich miłości po bolesne rozstania, od intensywnej pasji po głęboką samotność. Chociaż Ciechowski był otoczony przez ludzi, zarówno w sferze zawodowej, jak i prywatnej, często czuł się samotny. Bycie liderem jednego z najważniejszych zespołów w Polsce oraz ikoniczną postacią sceny muzycznej wiązało się z ogromną presją, która czasami przytłaczała artystę. W wywiadach Ciechowski wielokrotnie mówił o tym, że sukces, choć pożądany, niesie ze sobą także ciemne strony, takie jak izolacja i poczucie odcięcia od normalnego życia. Relacje z członkami zespołu Republika, choć oparte na wzajemnym szacunku i artystycznej współpracy, nie były pozbawione napięć. Jako lider zespołu Ciechowski był postrzegany jako osoba dominująca, która miała wizję i wymagała od innych podporządkowania się. Ta dominacja, choć niezbędna do utrzymania spójności artystycznej, często prowadziła do konfliktów z innymi członkami, którzy czasami czuli się przytłoczeni jego silną osobowością. Grzegorz Ciechowski zmarł nagle, 22 grudnia 2001 roku, mając zaledwie 44 lata. Jego śmierć była szokiem zarówno dla bliskich, jak i fanów, którzy nie mieli pojęcia o poważnych problemach zdrowotnych artysty. Problemy zdrowotne zaczęły się niedługo przed śmiercią, kiedy wykryto u niego tętniaka aorty. Operacja, która miała na celu usunięcie tętniaka, niestety zakończyła się tragicznie. Mimo wysiłków lekarzy, artysta zmarł na stole operacyjnym.
Ciechowski pozostawił po sobie spuściznę, której nie da się zaszufladkować. Od jego poetyckich tekstów po przełomowe kompozycje i ikoniczny styl, który wciąż inspiruje kolejne pokolenia. Pamiętaj o pozostawieniu komentarza ze swoim ulubionym artystą lub zespołem. Elo.